Siemanko, ja jestem Jupika, to jest już jedenasty Let's Play sześćset Fidget, tak. Y, co dzisiaj? Dzisiaj sobie się dowiedziałem, że jest weekend epicki. A ja mam zero grzybków, więc no będzie kiepsko. <laughs> No, y, to tak, to pierwsza rzecz, druga rzecz to taka, że sobie właśnie zaatakuję czajnikosa. A, wy... no dobra, nie wyszło. <clears throat> Okej. Mam tam parę pozdrowień, więc to szybko załatwię. Siemanko jest na ten level. Dobra, zaraz sprawdzimy. Już widzę, na szczęście to już wywal. Już, już, fu... O kurde, dwudziesty siódmy. To, to na szczęście już idzie sobie. Mm, zamiast tego możesz sobie na intę coś wziąć albo na wytrzymałość, tylko nie na szczęście, bo żygać mi się chce tym szczęściem. Mm, tutaj, o, tu powinna być sama inteligencja. E, tutaj dobrze, dobrze. Tu tak samo sama inteligencja albo wytrzymałość, niezręczność. Inteligencja dobrze, dobrze. I tutaj tak samo z samą inteligencją albo wytrzymałość. Tak samo tutaj. Mm. I zamiast konia oczywiście raptorka albo gryfa. Bo koń jest do dupy. No. Tylko tracisz level, tak? Mm. Lochy, no, w miarę. Ja tam nie pamiętam, jak miałem na tym. Dobra, to mniejsza. To już pokazałem i tak dalej. Teraz Street Fighter. To ja nie sprawdzam, czy nie ma nowego filmiku. Miałem tylko, czy mógłbyś mnie pozdrowić. Pozdrawiam cię. Pozdrawiam cię. No. Fajnie. <laughs> Dobra, to też można już... I najważniejsza wiadomość, jestem w mocarnych już nareszcie. Uuu, tylko teraz czekam na Vipera, żeby mi dał przywódcę i sobie atak zrobię. I zaczynamy kolejną grę. Mm, no. Uuu, no to jedziemy z tym. Tu sobie już ulepszyłem tego Magusia Mariusza. Mm, tu u niej muszę broń zmienić, przydałby się, żeby jakaś wypadła z tego ziomka. Bam! Już niedużo brakuje, tylko mi się, mi się dobrze pofarcić. Teraz tak puf! No. Czasami ja zajmuję... Trzy czwarte H P robię, a czasami kurde nawet nie pół. pięć osiem, pięć siedem. Kurde, takie niby słabe staty, a... A do dupy, tylko pewnie ma od cholery H P, znając życie. No to chyba tutaj tyle. Mm, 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 mm. No. S dwa. Na S dwa mam lustro. Yy, filmik jak zrobiłem lustro będzie gdzieś tu. Może teraz. Może nie. Nie wiem, zobaczę się. <laughs> No. I, i wypadł mi Epic, nie wiem czy pamiętacie, nie wiem czy... Chyba nie pamiętacie, ale dobra, to mniejsza, to już zapomniałem o tym w sumie. No. Yy, także tak, mam lustro i mogę sobie atakować lochy, więc się teraz wezmę za klaser. Bo mam trochę słaby, tylko pięćdziesiąt osiem procent na sześćdziesiątym levelu, ale najpierw sobie pykniemy poczwarę.
Mam nadzieję, że kto, co to? Kto to, kto to? Zręczność, łucznik. Kurde, nienawidzę łuczników. Teraz mocno przypierdzielę. Teraz tylko... Kurwa, w D. Nie fajnie, powiem szczerze, nie fajnie, bardzo nie fajnie. Dobra. Lecimy sobie na przykład e, siedemset osiem, siedem tysięcy osiemset łucznika, bo mam mało z łuczników. Pyk, pyk. I jest kolejny klaserek. No, także S dwadzieścia trzy. Dopiero warta skończona. O ósmej coś mi się skończyła. Yy, o, epic. <laughs> Tylko że za piętnaście grzybków, a ja skąd ja to mam wziąć niby? Dobra, pyk, tu nic, tu nic, tu nic. Tu nic. O! Inteligencja, o, słabsze, o, żal. Zręczność, inteligencja dwieście dziewięćdziesiąt trzy. Tu wytrzymałość jest, to light. Siła, dobra, nic, pusto. Pustki same. Przydałby się w końcu to bilans. Z mojej strony mogę powiedzieć, że wszystkie potki już łyknięte, chwila nieuwagi, także na chwilę obecną jestem już w pełni dyspozycyjny, super. Sybir. No i ludzie, dobra. A, dupa. Opróżnię sobie tą skrzynkę, bo już mam trochę zawaloną. Talon tyle. Aha, dobra, to już mniejsza. To już załatwiłem wcześniej i lecimy, lecimy, lecimy i hop. Pa, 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 pa. No. O, przydałoby się go w końcu rozwalić, nie? Nie? Okej, jak wolicie. Déjà vu? Déjà vu jest z mojej gildii. Déjà vu. Déjà vu. Kurde, głupi fron z... Jakby był jakiś epik z karczmy, to bym się bardzo cieszył. Ale nie ma niestety. Jak na razie. I oczywiście jest... Jej, dwadzieścia procent na muchomorki! Tylko skąd ja wezmę kasę, żeby kupić? No. No także ten. To chyba byłoby na tyle, bo to taki króciutki let's play dość. Taki, taki, nie wiem, taki informacyjno, coś tam. Więc... E, tak, miałem zamiar zrobić jeszcze S piętnaście, ale nagrywanie niestety się nie włączyło, więc no tak to wyszło. Mm, no to na tyle. Dzięki za obejrzenie, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, trzymajcie się, na razie.